Monachium, Prinzregentenplatz 16. Apartament Adolfa Hitlera. Jest wieczór 18 września 1931 roku. W zamkniętym na klucz pokoju na sofie pod oknem siedzi młoda 23-letnia dziewczyna. Łzy płyną jej po policzkach. Szybki oddech unosi pierś. Dziewczyna trzyma w ręku pistolet Walter. To mały osobisty pistolet należący do Adolfa Hitlera. Młoda kobieta wstaje z sofy, pomału unosi broń w kierunku piersi. Jej oddech przyspiesza. Wieczorną ciszę przeszywa odgłos pojedynczego wystrzału. Tak kończy się życie Geli Raubal, siostrzenicy Adolfa Hitlera. Historia intrygująca, pełna tajemnic i niejednoznaczności. Jej życie było ściśle związane z człowiekiem, który zmienił losy świata, a ich relacja, choć do dziś pozostaje owiana tajemnicą, miała głęboki wpływ na oboje. Kim była Geli Raubal? Angela Maria Geli Raubal urodziła się 4 czerwca 1908 roku w Licu, w Austro-Węgrzech. Była córką Angeli Hitler, starszej przyrodniej siostry Adolfa Hitlera i jej męża Leopolda Raubala. Gdy Geli była zaledwie kilkulatką, jej ojciec zmarł, a matka zaczęła szukać wsparcia finansowego u swojego brata Adolfa. Już w młodości Geli uchodziła za piękną, żywiołową dziewczynę, zafascynowaną światem artystów i ludzi sukcesu. Od najmłodszych lat pozostawała blisko związana z rodziną Hitlerów, a sam Adolf pełnił w jej życiu rolę nie tylko wuja, ale w pewnym sensie opiekuna i mentora. Gdy Geli skończyła 17 lat, Hitler, już wtedy będący na wznoszącej fali swojej kariery politycznej, zaprosił ją do zamieszkania razem z nim w Monachium. Mieszkała tam z matką, która została gospodynią przyszłego dyktatora. Od tego momentu życie Geli znalazło się w centrum nazistowskich planów Hitlera, a jej osoba zaczęła budzić zainteresowanie w otoczeniu wodza. Relacja między Geli a Hitlerem od samego początku budziła kontrowersje i spekulacje. Wydaje się, że Hitler był nią całkowicie zafascynowany, nie tylko jako bratanicą, ale także jako młodą, atrakcyjną kobietą. Z czasem stała się ona jego osobistą towarzyszką podczas podróży, wieczorów w teatrze i spotkań politycznych.
Hitler traktował ją niemalże jak swoją własność, kontrolując jej życie osobiste i wybory. Była pilnowana przez ochronę, a jej kontakty z innymi mężczyznami były ściśle nadzorowane. Geli z czasem zaczęła odczuwać, że jej życie jest nie tylko luksusowe, co duszące. Chociaż Hitler obsypywał ją prezentami, zapewniał o swoim wsparciu finansowym i obiecywał jej przyszłość pełną komfortu, Geli pragnęła wolności. Więź między wujkiem a siostrzenicą została wystawiona na próbę, gdy Geli zaczęła zalecać się do szofera przywódcy nazistów, Emila Mauricia. Przyszły dyktator stał się nadmiernie opiekuńczy i apodyktyczny względem swojej podopiecznej. W konsekwencji Emil Maurice został zwolniony z pracy. Takie zachowanie wujka Aldiego było sygnałem ostrzegawczym. Czy Geli to dostrzegła? Młodą dziewczyną fascynowała kariera śpiewaczki, którą chciała rozpocząć w Wiedniu. Jednak Hitler stanowczo sprzeciwił się tym planom, co prowadziło do coraz większych napięć. Wszystko to prowadzi nas do dramatycznych wydarzeń z dnia 18 września 1931 roku. Tego dnia Geli Raubal została znaleziona martwa w swoim pokoju w mieszkaniu Hitlera w Monachium przy Prinzregentenplatz 16. Oficjalna wersja mówiła o samobójstwie. Geli miała zastrzelić się z pistoletu należącego do Hitlera. Jednakże od samego początku wokół tej tragedii narastały spekulacje. Okoliczności jej śmierci budzą jednak wątpliwości. W śledztwie pojawiły się jednak pewne rozbieżności. Według jednego z badań Geli miała być znaleziona zaledwie kilka godzin po swojej śmierci. Według innego być może dopiero po 24 godzinach. To oznaczałoby, że Adolf Hitler mógł popełnić morderstwo i dopiero potem wyjechać. Hitler miał alibi, przebywał wtedy w Norymberdze. Po II wojnie światowej podejrzewano również, że przestępstwo popełnił w jego imieniu ktoś działający na zlecenie. Niektóre źródła sugerują, że mogło dojść do kłótni między nią a Hitlerem, co mogło doprowadzić do tragicznego finału. Inni spekulują, że Geli mogła planować ucieczkę i nowy początek z innym mężczyzną, co dla Hitlera mogło być nie do przyjęcia. Niektórzy twierdzili, że Geli została zamordowana, być może na zlecenie samego Hitlera, który nie mógł znieść myśli o jej odejściu. Inni wskazywali na możliwość samobójstwa spowodowanego narastającą depresją i psychicznym wyczerpaniem wynikającym z duszącej kontroli ze strony wuja.
Trzeba tutaj wspomnieć, że śmierć Geli wywarła ogromny wpływ na samego Hitlera. Według niektórych relacji po jej śmierci wpadł w głęboką melancholię. Przez wiele tygodni był załamany i zamknięty w sobie. Z drugiej strony śmierć Geli mogła paradoksalnie pomóc mu umocnić jego wizerunek nietykalnego przywódcy oddanego tylko sprawie niemieckiego narodu. Relacja między Geli Raubal a Adolfem Hitlerem do dziś pozostaje zagadką. Niektórzy badacze sugerują, że Hitler był w Geli zakochany, jednak jego uczucia miały toksyczny i destrukcyjny charakter. Być może była ona dla niego ucieleśnieniem czystości, młodości i ideału aryjskiego piękna, co w jego skrzywionej ideologii miało szczególne znaczenie. Inni uważają, że Geli była po prostu ofiarą, zarówno psychicznie, jak i emocjonalnie, uwikłaną w świat, z którego nie mogła się wydostać. Nie ma pewnych dowodów na to, jak bliska była relacja pod względem fizycznym, ale jasnym jest, że Geli była dla Hitlera kimś więcej niż tylko bratanicą. Ich wspólne życie było pełne napięć i sprzecznych emocji. Geli próbowała uwolnić się od kontroli Hitlera, jednak nigdy jej się to nie udało. Choć Geli Raubal zmarła w wieku zaledwie 23 lat, jej postać pozostaje jedną z najbardziej tragicznych elementów biografii Hitlera. To, w jaki sposób wpłynęła na jego psychikę oraz jak ich relacja kształtowała jego późniejsze decyzje, jest trudne do oceny. Wiemy jednak, że po jej śmierci Hitler stał się jeszcze bardziej zdystansowany emocjonalnie. Bardziej skupił się na swojej misji politycznej, jeszcze głębiej pogrążył w swojej brutalnej wizji świata. Czy Geli była ofiarą swojego czasu i rodziny? A może odegrała większą rolę w życiu Hitlera, niż jesteśmy w stanie sobie wyobrazić? Wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi, a historia tej tragicznej młodej kobiety na zawsze zostanie częścią ciemnej i skomplikowanej biografii jednego z najbardziej okrutnych przywódców historii. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Jeśli zainteresowała Was historia Geli Raubal, zachęcam do dalszych badań i refleksji nad tym, jak prywatne relacje mogą wpłynąć na losy świata.